Czuję się tak brudna. <laughs> Zrobiłam zakupki. To jest dramat. Jak każdy facet pewnie rozróżniasz tylko cztery kolory.
Jasny i ciemny.
Jezu, jaka biała!
Uważajcie na drogach, dosłownie, bo ostatnio dostałam mandat. I was scared of...
Że świat płonie, ale w sumie nastoję.
Rodzice nam zrobili niespodziankę.
Best feeling, pozdro z fanem.
Normalnie święto Bożego Narodzenia.
O Jezu, żyjesz?
Teraz rozumiem twój ból. Dobre.
Pijana no i buja się po klubach.
Patrz na to, bo ty będziesz w szoku. Hejoka wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale! Mamy randomowy czwartek, godzina 13:30, powiedzmy, chyba, coś takiego. Czwartki są u mnie najgorszymi dniami tygodnia pod względem zajęć i pod względem ilości tych zajęć. I mam tak naprawdę zajęcia od godziny 8 do godziny 19:30 jakoś. Powoli mam dość, nigdy więcej, kolejny błąd! W ogóle widzicie tą skórę? Czy to jest zmarszczka? Jakby to jest tak sucha skóra, że ona mi się tak łuszczy tutaj.
Dzisiaj u nas w studiu kandydatka na prezydenta Rzeczypospolitej, pani Magdalena Biejat.
Proszę pani, dlaczego zdecydowała się pani zaangażować w ogóle w politykę?
Chciałam mieć realny wpływ na to, jak wygląda nasze państwo.
Jezu, jaka ty jesteś piękna.
No jak tu nie kochać kwietnia w Toruniu? Jeszcze tydzień temu chowaliśmy do szafy zimowe kurtki, szaliki oraz zimowe buty, a teraz możemy wyjąć okulary przeciwsłoneczne, trampki i planować pierwsze pikniki nad Wisłą. No właśnie, a propos pikników, no to zbliża się majówka, a już w czwartek planowana pogoda jest powyżej 20 stopni i będzie się ta pogoda utrzymywała do niedzieli. No i w zasadzie jestem teraz tu, zdążyłam pojechać na pierwsze zajęcia, wróciłam do mieszkania, mam okienko, teraz mam chwilę czasu przerwy w ogóle, żeby się ogarnąć życiowo. No i tak naprawdę zaczynamy dzień i zaczynamy tydzień. W sumie to zaraz ten tydzień się kończy, ale never mind. Mam tutaj normalnie burdel, dosłownie tylko rurę postawić i zaprosić panie lekkich obyczajów. Przepraszam, to content family friendly. Proszę bardzo, to jest dramat, musimy zrobić pranie, musimy się odgruzować. Czuję się tak brudna. Ja muszę się wykąpać, po prostu ja już nie dam rady. Będę odpychać tym smrodem ludzi od siebie, naprawdę. Ja idę wziąć kąpiel i po prostu zaraz do was wracam. Yo, w końcu nie jestem brudaską. No i co? Ogarniam się. Trzeba wysuszyć włosy. Pierwszy raz od, Jezu, 10 dni będę mogła wysuszyć normalną suszarką włosy. Niesamowite. Odżywkę nałożyłam, szampon normalny. Ja nie wiem, czy ten podkład jest za jasny, czy jest... Oż kurde. No trochę jasny bym powiedziała. Dzień dobry, witamy w domu! Brakowało mi tego syfu, naprawdę. Ale mam motywację, żeby dzisiaj faktycznie tutaj ogarnąć, posprzątać i zrobić taki wielki ramanent. Ja ogólnie jestem mega słaba w malowaniu się i gadaniu. Ja nie wiem, jak robią te wszystkie tiktokerki, które nagrywają Get Ready With Me, bo ja już na przykład mam teraz milion myśli w głowie i nie wiem, jakby...
Randomowe czynności generator. Yo, siemano, witam w moim burdelu u Pauliny Kobus. Jej, super, mega to jest syf ogólnie w tej kuchni, tu się dzieje bardzo dużo. Tu jakaś reklamówka z brudnymi rzeczami. Muszę to wywalić i muszę kupić worki na śmieci, właśnie zapomniałam o tym, ale chciałam wam zrobić haul zakupowy, bo zrobiłam zakupki. Jej, jest super. Naprawdę, ja po prostu miałam taki niedosyt rzeczy w lodówce. W mojej lodówce znajdowały się tylko słoiki z ogórkami kiszonymi, których nawet się nie da otworzyć, więc po prostu musiałam naprawdę zadbać o to, żeby jakoś w miarę zdrowo odżywiać, bo tak mi się wydaje, że nawet chyba troszkę schudłam. No nie wiem, czy teraz to widać, ale tak czuję się taka lżejsza, taka bardziej rześka. Nienawidzę cebuli. Najgorsze warzywo na świecie to cebula, ale ja ją kupiłam tylko dlatego, bo nie było samego szczypiorku, a szczypiorek to jest za to moje ulubione warzywo, więc w ogóle mega skrajności. Dodaję go dosłownie do wszystkiego, a najbardziej lubię do jajecznicy albo do omleta. Jezus Maria, to ten, kto wymyślił szczypiorek, cudowne. Kocham szczypiorek. I love szczypiorek. Wyglądam trochę, jakbym była zmarnowana życiem i w sumie trochę tak jest. Never mind. Mamy paprikę. Paprika. Nawet mi fituje tutaj do outfitu. Pięknie. Ogóra mamy. Rzodkiewy, marchewy, czosneczek, boróweczki, truskaweczki. Ale te truskaweczki to coś takie nie ten tego. Jezus, to wygląda... Nie. Jezus Maria. Nieważne, jednak nie mamy truskaweczek. Truskaweczki okazały się być spleśniałe chyba, albo coś z nimi było nie tak, bo miały dziwny nalot na sobie. Jezus Maria, obrzydliwe. Dlaczego ja tego nie zobaczyłam w sklepie? Nie mamy truskawek, ale mamy jakieś słodkie, małe pomidorki. Fajnie. Banan. Pesto do jakiegoś makaroniku. Jogurt naturalny, który jest uwalony od truskawek spleśniałych. Super. Wzięłam jogurt dlatego, bo ostatnio też mam fazę. Swoją drogą znowu szczypiorek lover, bo robię sobie twarożek. Kupuję ten taki półtłusty, do tego daję ten jogurt naturalny albo śmietankę i jeszcze do tego szczypiorek i naprawdę wychodzi coś pysznego. Takie kanapeczki z takim twarożkiem. No słuchajcie, po treningu masa, rzeźba, forma. No sama się nie zrobi, co nie? Zdrowe tłuszcze, orzechy nerkowca. Zawsze mnie boli serce, jak je kupuję, bo one są strasznie drogie. Mini mozzarelki, miód, bo mój się skończył, mimo że wydawało mi się, że nie da się wykończyć takiego wielkiego całego słoika miodu mieszkając samemu, ale jednak się da i to w sumie całkiem szybko. Mamy również dwie herbatki. Ja jestem herbaciara straszna, nie? Mówiąc, że jestem straszną herbaciarą, mam na myśli to, że naprawdę jestem straszną herbaciarą. Nieważne, czy jest lato, czy zima, ja naprawdę uwielbiam i tym razem wzięłam sobie jakieś nowe smaki do przetestowania. Tutaj jakieś owoce leśne i jakaś boróweczka. Wafle ryżowe, serowe, jajeczka kupiłam, chociaż najlepsze są takie, wiecie, od babci albo od jakiejś babci, sąsiadki, sąsiadki, wujka, dziadka, cioci, Krysi. Takie są najlepsze, bo one są wtedy takie aromatyczne, takie prawdziwe jajka, wiecie, takie naprawdę z krwi i kości. Z krwi i kości. To zabrzmiało trochę brutalnie. Never mind, nie myślmy o tym. Wzięłam niestety sklepowe, bo takowych domowo-rodzinnych nie posiadam. Mleko i też zawsze biorę bez laktozy, bo jest trochę słodsze. Jak na przykład dodaję do jakiejś kawki albo coś, to takie jest takie całkiem, no ja lubię słodkie, no co ja mam tu dużo mówić, no. Sok jeszcze wzięłam, który już praktycznie cały wypiłam, ale to jest jakiś grejpfrutowy. Kocham wszystko, co jest związane z grejpfrutem, serio. Żeby życie miało smaczek, Red Bullik wlatuje na... No chciałam zrymować, no jak zwykle się nie udało. No ale Red Bull Zero. No, także to jest moje zdrowe odżywianie. Pozdro. O, jeszcze wzięłam chleb i jabłka. 173 zł taka atrakcja. Dużo czy mało? Dajcie znać w komentarzu. Na razie białe pranie już jest za mną i zaraz będę wstawiała czarne i po prostu robimy podmiankę. Ja jeszcze nie mam w ogóle żelazka, więc jestem ciekawa, jak to zostanie w ogóle jakkolwiek wyprasowane. Kiedyś w Action były takie fajne spraye, co się sprayuje ubranie i one tak, nie wiem, czy one miały jakąś coś w sobie, jakieś substancje chemiczne, coś tam ten, ale się tak sprayowało i zostawiało się ubranie tak powieszone na parę sekund i to już od razu było proste i zawsze używam tego sprayu, ale już mi się skończył i teraz jak byłam ostatnio w Action, to właśnie go nie było, więc no ja nie wiem, co ja z tym zrobię, ale coś się wykmini.
Proszę bardzo, jaka elegancka szakszuka wyszła. Co jajeczka, coś. To jest taka, wiecie, wersja premium, bo jeszcze dodałam rzeżuchę, szczypiorek. No I love it. A, będzie dobre.
Hejołeczka, witam was w kolejnym dniu tego vloga. Oh my god, tutaj jakieś auto parkuje, bardzo stresująca sytuacja. Tak czy siak, idziemy do fryzjera. W sensie jakby trochę taką zrobiłam przerwę sobie w tym vlogu, tak bym mogła trochę rzec, stwierdzić, powiedzieć. Ale co z tego? Jest super, jest naprawdę dobra, dobra energia, mega fajnie. Idziemy robić nowy fryz. Let's go, odgruzowujemy się. Bardzo rzadki widok Jaulina Jajbus przed kierownicą. No uważajcie na drogach, słuchajcie. Tak, dosłownie, bo ostatnio dostałam mandat. 9 punktów. 800 zł. Żenujące, smutne, przykre, jakby czy ja mam to jakkolwiek inaczej komentować, to nie jest istotne, jakby to nie jest sęk tego vloga. W ogóle w tym roku 2025 jeszcze nie było luźnego vloga. Ja wiem, że wy czekacie, ja wiem, że wy piszecie, ja wiem, że wy jesteście ze mną tutaj i czekacie właśnie na to, żebym mogła tutaj się z wami podzielić moją codzienną energią. Będzie super, będzie super. Dawno nie było takiego vloga, więc myślę, że taka energia jest potrzebna. Jest piękne słonko dzisiaj, naprawdę ostatnio były takie całe dni deszczowe, było mega niefajnie, smutno i depresyjnie. Po prostu świat wiedział, że ja będę nagrywać vloga. Stąd ta pogoda. Dobra, lecę, bo już nie mogę doczekać tych nowych włosów. A, jestem już po fryzjerze, mega fajnie. Nie miałam jeszcze takiego jasnego blondu, nie wiem, czy to będzie aż tak dobrze widać, ale oczywiście zapraszam na te drugie inne aplikacje typu ta, albo na przykład ta. No bo tutaj możecie zobaczyć dokładnie, jak wygląda ten kolor i też gdzie robiłam te włosy. Znaczy oczywiście w salonie La Familia, no to jest klasyczek. Zazwyczaj właśnie tam chodzę, ale jestem zadowolona. Dzięki, Kamila! Taniec szczęścia.
Trochę loko, lubisz to, wpadłaś w oko. Chcę zapomnieć o wszystkim, chociaż na chwilę. Czemu tylko przez ekran cię widzę?
Dobra, ale jeszcze chciałam się pochwalić jedną rzeczą, bo zamówiłam, a raczej dostałam w sumie w paczce.
Ja wiem, to jest taka propaganda, której myślałam, że nie ulegnę, jednakże no wyszło jak zawsze. Chociaż w sumie dobra, no nie jak zawsze, bo na przykład Sunny Angels nie miałam żadnego. Te gołodupce jakoś mnie nie jarały, szczerze mówiąc. No ale to cudo! Nie mogłam się oprzeć, no. I zaraz będę go otwierała na TikToku, ale przed tym chciałabym tutaj z wami wymanifestować to, jaki mi się trafi tutaj ten gówniarz mały. Mega bym chciała tego. Te trzy na górze bardzo bym chciała, bo będą mi pasowały do mojej torebki. Błagam, błagam! Zapraszam was na tę aplikację, bo tutaj wiecie wszystko na bieżąco i wiecie wszystko o wiele wcześniej niż tutaj na odcinkach. A tymczasem lecę go otwierać i widzimy się zaraz. Dosłownie tego gówniaka chciałam! Trafił się idealny! Ej, naprawdę wymanifestowałam to sobie. Mówiłam, że ja bym chciała właśnie tego love i trafił się love. Może czeka na mnie miłość. Czekam na to teraz. No ale mega słodki jest i do tej torebki też fajnie pasuje. A w ogóle by the way torebka z lumpa moja mama znalazła. Za 2 dychy. No niesamowite, ale jest mega ładna. Slay. Może ten outfit niekoniecznie jest idealny do tej torebki i do aktualnego stanu i lustro jest brudne, never mind, nie zwracajmy na to uwagi, ale on robi tu robotę. Naprawdę jest mega słodki. No jestem turbo szczęśliwa. Jest super. Tymczasem ogarniam tutaj mieszkanko, ogarniam pokój, pakuję się. Lecę do Płocka jutro, więc mam nadzieję, że będzie fajna reakcja na włosy, bo właśnie na to najbardziej czekamy. Mega dawno mnie nie było w domu rodzinnym, ale i tak jadę tylko tam na chwilę, bo potem wracam z powrotem tutaj, zostaję tutaj na 2 dni, żeby ogarnąć studia, a potem znowu z powrotem jadę do kolejnego miasta na nagrywki. I będę na nagrywkach u jakiegoś twórcy, ale na razie nie zdradzam, ale fajnie, jaram się strasznie, bo raczej rzadko zdarza mi się występować u jakichś różnych twórców na kanałach, więc cieszę się, że mam taką możliwość i że dostałam taką propozycję, no ale dobra, już więcej nie zdradzam, sami zobaczycie w swoim czasie. Życzcie mi powodzenia, przyda się. Dan, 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 dzień dobry.
No witamy wreszcie po 4 tygodniach w domu.
Dzień dobry. No, dawno mnie tu nie było.
No.
Siemano.
A!
No, Jezu, co?
No, jaka blondzia.
Proszę bardzo. Oj, paznokcie nowe.
Wow, ale jak ładne.
Tata w ogóle nie zauważył nawet, że mam nowe włosy. Pozdro. No jaśniejsze.
Jestem spostrzegawczy jak każdy facet.
O, no właśnie, no właśnie. No tak jak każdy facet pewnie rozróżniasz tylko 4 kolory.
Dwa.
Pozdro. 2.
Jasny i ciemny.
A, wszystko jasne. No ale ładnie chyba, co? W sensie, no wiadomo, jak zrobię sobie makijaż, to też inaczej będą ułożone i w ogóle, bo teraz są takie drż, drż, drż po podróży.
Ładnie, ładnie, taka blondyna. No blondi, blondi.
Fajnie, co?
Pokaż pierścienie.
Cześć!
Dobra, reaction, reaction.
Tak śmierdzi kadzi... Jezu, jaka biała. Ale ładnie!
Ładnie!
Boże, ale jakie ładne, jakie jasne.
Martyna się spotkała z kolegą dzisiaj. Excuse me.
Nie, no piękne.
Piękne?
Piękne.
Też byś takie chciała, co?
Tylko suche trochę.
Są suche tak jak twoje żarty. <laughs>
Chyba twoje. Każde moje żarty to są twoje żarty, więc twoje żarty.
Boże, jakie ty masz pierścienie, Martyna!
Jezu, Martyno! Jaka wulgarna, Boże! Agresywna dziewczyno! A co to?
Patrzcie, widzowie, nowy lot.
Torebka! What?
Jezu, nie, ja nie mogę oddychać, to tak śmierdzi kadzidłem.
Dziewczyno! Sama śmierdzisz.
Widzowie, śmierdzi jak w kościele, jak w kościele śmierdzi. Jeszcze mi głowa będzie bolała od tego, tak że nie zasnę.
Tiri.
O Boże.
O Jezu, jaka damulka! Damessa!
Ej, mega dobrze to wygląda.
Masz ochotę na zabawę, to call me.
Call me. Miałam taką ochotę na pizzę, że po prostu stwierdziłam, dobra, siadam, zamawiam. Daliśmy kawałki rodzicom i teraz będziemy my jadły. Smacznego! I oglądał YouTube'a. Wiecie, jak dawno tego nie robiłam? Jeść pizzę i oglądać YouTube'a. Przecież to jest najlepszy feeling.
Best feeling? Pozdro z fanem, najlepsze uczucie.
Witam w moim bordelinio. Mamy tutaj lekki syfior w tym pokoju, ale spokojnie, wszystko jest do ogarnięcia, wszystko pięknie dzisiaj posprzątamy, cyku pyku i moment teraz jest na makijaż. Chcę się w końcu pomalować, bo mam taki plan, żeby coś nagrać. Żeby nagrać głównie paczki PR i jakieś takie współpracki i tak dalej. Ja dawno nie dostałam takiej ilości przesyłek, naprawdę dawno, jak przyjechałam teraz do tego Płocka po tej dłuższej przerwie, no bo jednak nie było mnie w tym Płocku, no już dosyć sporo, no to po prostu tyle paczek na mnie czekało, że jak ja to zobaczyłam, to miałam takie... Jezu, normalnie jak święto Bożego Narodzenia, normalnie jakbym dostałam tyle prezentów, mega fajne. To jest mega fajne. Krem CC z It, poleciła mi to Julia Mahunik. Ja to sobie kupiłam, jak właśnie wróciłam z Maroko i byłam opalona. Teraz już trochę to jest za ciemny kolor jak na mnie, no zresztą patrzcie na to. Ale styl, no ten krem jest super i normalnie działa jak wiecie, taki SPF-ik, taki zwykły kremik, tylko że bardziej koloryzujący i tak fajnie wygładza skórę. No mega dobrze to wygląda. Także taka polecajka. Nie jest to reklama i tym razem nie jest to paczka PR, niestety, a mogłaby być. Na wakacje w ogóle idealny moim zdaniem, bo też nie ma takiego uczucia maski, jak się go nałoży, tylko bardziej jak właśnie byście nałożyli po prostu zwykły krem. I w ogóle jest taka ładna pogoda i takie słonko ładnie świeci, że normalnie aż się chce żyć. Mam plan iść dzisiaj pobiegać. Ja wiem, to są całkiem mocne słowa. Bieganie, bieganie, to się nie łączy. Ale jest Rossmann Run i po prostu mam takie poczucie, że no muszę przebiec 110 km, bo wtedy dostaje się właśnie rabat minus 50% na zakupy. Ja jako dorosła kobieta potrzebuję właśnie tego rabatu na rzeczy typu proszek do prania, płyn do prania, proszek do płukania, jakieś inne takie główienka. To wszystko jest w Rossmannie i to wszystko mogę kupić z rabatem, więc czemu by nie wykorzystać tej opcji? Wydaje mi się, że nigdy nie miałam takiej ery w swoim życiu na bieganie i takiej faski na bieganie. To po prostu nie jest dla mnie i czuję, że to nie jest mój sport. No ale czego się nie zrobi dla rabatu, co nie? Maestro muzyka, brakuje nam tutaj tego.
Ona mówi mi hejoka, nie hejka. Uśmiech jak stokoła. Mam na imię Janek, kocham rap i mam talent.
I was scared of pretty girls and starting conversation. They come unstuck. Later.
Kokosy sobie zbieram, włosy na surfera. Wylewamy właśnie siódme poty na fawelach. Lata 20. chyba mają to do siebie.
Że świat płonie, ale w sumie nas to
Jak się zastanawiacie, czy influencerzy mają same drogie i mega ładnie, estetycznie wyglądające kosmetyki i kosmetyczki, powiem wam prawdę, nie. To jest mój bronzer, pozdro, siema, mega go lubię i wygląda tak. A moja kosmetyczka prosi o pomstę do nieba. Ale spokojnie, kiedy się wymyję, jestem tego pewna, <laughs> albo i nie. O, też wam nie pokazywałam, ale proszę bardzo, takie nowe pazy zrobiłam. Pięknie, ładnie, kwiatuszkowe, wakacyjne. Co prawda do wakacji jeszcze trochę zostało, ale ja już manifestuję. Jeszcze mi ładnie do pierścionków i do bransoletki pasują. Superanckie. Dobra, widzę się z wami, jak już skończymy make-up. Proszę bardzo, makijaż zrobiony, jestem gotowa, ready i okazało się, że rodzice nam zrobili niespodziankę i jedziemy na jedzenie tym autem, cabrioletem, Peggiorino Bombardillo Crocodilo. Gdzie mamy jechać?
Przed siebie. Dobrze wiem, że kręci ją mój pas, kręci ją mój
Proszę bardzo, jakie jedzonko mamy. Dzień dobry, witamy, Kids Menu. Tutaj, proszę bardzo, tata, mama. No, smacznego, smacznego, dzięki. Mam gripek w kubku w ogóle, bo nie miałam żadnego jednorazowego. <laughs> What the fuck. Zuzia to mnie wyśmieje, przysięgam.
Płonie, zwyczajnie trzymasz się z dala.
To my wszyscy trulinu.
Pozdrawiamy.
Jak spada.
Ona zawsze spada. Widzowie, po jedzeniu trening. Dzień bez treningu to dzień stracony. Ja miesiąc nie trenowałam. To jest wow.
Ej, ale ja szczerze też, bo nie miałam motywacji, bo ty zawsze piszesz, ej, idziemy na siłownię, idziemy na te zajęcia albo na te.
I się tak wymieniamy energią i motywacją.
Tak. No, a ja też miałam tyle egzaminów i no.
I nie było teraz komu, bo dużo się działo. I u mnie, i u ciebie. Forma na lato się nie zrobi, bo robimy formę na lata.
O!
Na lata. Widzowie, na lata.
Tego się trzymajmy, widzowie. Tylko traf do buzi. Ja się chyba tak ułożę.
Dobra, trafię, trafię. No. No i nie trafiłam. Jak zawsze to samo. Zawsze kładę pod nogi. Co, żyjesz? O Jezu, Zuzanno. Ratować cię czy nie? Już teraz, czy jeszcze chwila? Może poczekam?
Czemu za każdym razem jest tak samo?
Za każdym razem więcej tych słów, przez które cierpię.
O Jezu! Ej, popłakałam się.
Nie płacz. Pójdziemy złamane serce naprawiać przez siłownię, bo sport to zdrowie.
Zatkało mnie. No jak to?
Ej, powinnam teraz tak dmuchnąć. <laughs>
Ten samochód ma... No zabijaj mnie! O Jezu, żyjesz?
O cholera. Ej, pierwszy raz tak miałam.
O, no.
Ej, myślałam, że umrę.
O.
Teraz rozumiem twój ból.
Co?
Czuję się, jakbym umarła i ożyła. Muszę chwilę ochłonąć. Ej, ale ja zawsze miałam easy tak połknięcie tego.
Niełatwe.
Ej, nie mogłam oddechu normalnie złapać, ja się dusiłam.
No, no.
Jest ciężko, jest jak ja wyglądam, ludzie kochani. Ale lecimy.
Lecimy. Wow, let's go.
Wow! Lecimy.
Dobra, bo nas wywalą.
Dookoła piękne panie, panie, panie. Chcę tylko jedną dla mnie, dla mnie, dla mnie.
Jest pijana, no i
Buja się po klubach.
gdy z nią tańczę.
<laughs> To na jej uda.
Ej, dobra, ja już finish.
To przez tą piosenkę.
I przez gorące dziewczyny na bieżni, wszystko jasne. Zawsze to samo, zawsze piach w oczy. Masz na siebie i tu nie masz na siebie. O, siema, jednak też jest na siebie.
Tutaj proszę bardzo, teraz moja trener personalny,
Powoli mam dość. Nigdy więcej. Kolejny błąd.
Paulina Jajbus Atelier. Patrzcie, tutaj bioderka dół i góra. Let's go, let's go, Paula, proszę. I w dół, i w górę. Widzicie, jak to pięknie wygląda?
Wygląda profesjonalnie?
Tak.
W tej bluzeczce z Lululemon.
Wow, wow, dziewczyno.
Lululemon.
Ona mi tak pokazuje, a potem ja się męczę.
Dawaj dziewczyno, dawaj, ciśniesz, ciśniesz, dajesz radę. Takie nagrywanie to z jednej strony motywacja, z drugiej strony dodatkowy stres.
Forgot that feeling. The sun in my face, it's so well needed. Life will take care of the rest. Biking alone in the sunset, through the canals of the mindset I needed. Yeah, I needed. Oh, let's freeze time, gather around, watch the sun go down. Oh, and
Stwierdziliśmy, że dzisiaj robimy full body workout, więc była dupa, zaraz ręce. Jakby ja nie jestem profesjonalistką, więc nie bierzcie przykładu. Tak.
Jak to nie? Jesteś moim prywatnym trenerem personalnym. Paulina Jajbus Atelier.
No, dla Zuzy jestem profesjonalistką, ale...
I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner.
Okej, ona to diva jak Sofia Loren.
We the children of light, and we will never let up. Never giving up fight, yeah. We did make it through the night, yeah. Thunder growling all night, but keep your head up, Charlie. We
Pompeczka prawdziwa dla widza widzu. Patrz na to, patrz na to, bo ty będziesz w szoku. O! To był niespodziewany ruch. Niespodziewany.
Ale ja też się nie spodziewałam, że tak klepnie.
for no reason. Now we changing the season.
O, ale proszę, proszę, ja wam pokażę, widzowie. Nie ma wymówek, są tylko cele do zdobycia.
Ja w ogóle mega lubię na tej siłowni to, że są takie właśnie napisiki gdzieś na lustrach i tak dalej, takie motywujące. Fajne to jest, no.
Tak, to mega motywuje, super. Także widzowie, nie ma wymówek, nie ma wymówek.
Nie ma.
Do celu. Robimy formę na lata.
Ta, tymczasem my z Zuzą szukające dzisiaj każdej możliwej wymówki, żeby nie iść na tą siłownię, bo...
Tak było, nie kłamiemy.
Ale poszłyśmy, to się ceni, to się liczy.
Jesteśmy!
Co robią prawdziwe byczki po siłowni?
Myśleliście, że my jesteśmy tymi byczkami? Nie, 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 kochani. Pokażę wam prawdę. O, będę się rozbierać.
Paula!
Chciałam pokazać, co to jest prawdziwy beat, widzowie. No dobre.
Wow! Wow, dziewczyno!
O, kochana! O Jezu, jak śmierdzę. Przepraszam. Kąpiel po siłowni to jest najlepsza rzecz potem na świecie, nie?
Ja też.
Jak potem...
I człowiek się czuje taki spełniony.
Tak, że ta kąpiel ma sens, że jednak... Bo coś się wykąpałam. Także co? Ćwiczcie, trenujcie, widzowie. Sport to zdrowie, nara.
Change is coming tonight.